O kurwa, ale po tym megadronie się zajebiście płynie, przepłynąłem już chyba 800 km, ciekawe, gdzie teraz jestem. I przepraszam, ojcze święty, ale czy wszystko w porządku, bo zdecydowanie wygląda, jakby nie było. Hehehehehehehehe, ale mi się mliotko pływa, o ja pierdolę, ha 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 ha, woda robi chlop chlop, a ja robię siop siop, hi hi ha ha. Ojcze święty, przecież ojco nie wypada leżeć w swoich własnych szczynach, kale i wymiotach, proszę się podnieść, zanim ktoś zobaczy. Bol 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 chlop chlop, jaka ciepła woda, ten megadron wprawia mnie w prawdziwą ekstazę podczas pływania, czuję się jak ryba w wodzie, bol bol bol. Woda jest cieplutka i wspaniała, chciałbym na chwilę stać się wodą, chlop chlop. Ach, co ja pierdolę, już wiem, jak obudzić ojca. Ojcze, widziałem jakąś chętną małolatę na cimci rimcim fafafą. O kurwa, ale mnie prąd niesie, powiem ci, że to fakt, powiesz mi, że to obciach. O kurwa, czy ktoś coś powiedział o dzieciach? Oho, Karol Wojtyła się obudził i ja się ciebie pytam, człowieku, dumny z siebie jesteś, jak ojciec może tak plamić wizerunek kościoła, no i przy okazji swoje ubranie swoim własnym gównem i żygami. Witaj dobry człowieku, powiedz mi, co się ze mną działo, bo mam taki zjazd, że nie za bardzo ogarniam, co się odpierdala, hech. Już wyjaśniam, otóż ojciec wskoczył do jeziora, krzycząc coś o jakichś zaburzeniach emocjonalnych i prosił, by puścić to na antenie, po czym z niego wyszedł i się tutaj położył oraz zażygał. Ponadto ojciec mówił coś o pływaniu, no i przy okazji ojciec zajebał jakieś dwie osoby po drodze, ale to szczegół.